Moim marzeniem jest to, żeby wiedza fachowa, którą neurochirurdzy polscy posiadają, żeby spotkała się z potrzebami pacjentów. By nie było tak, że pacjent, który dowiaduje się o tym, że ma rzadką chorobę i z bardzo szerokim spektrum możliwych objawów jest zlękniony, musi szukać pomocy za granicą, często w oparciu o niesprawdzone terapie, nieudowodnione sposoby leczenia.
Nazywam się Magdalena Pawluczuk, choruję na zespół Chiari, jak i jamistość rdzenia i miałam to szczęście być pacjentką wybitnego profesora Przemysława Kunerta. Nas, pacjentów, może dzielić odległość czy język, ale będą łączyć objawy choroby, jej przebieg, sposób leczenia czy dostępne informacje o chorobie. W przypadku chorób rzadkich te informacje są znikome. Tym bardziej z całego serca dziękuję.
Ja mówię, ja jestem, wyrazy wdzięczności kieruję cały czas do Uniwersytetu Medycznego w Warszawie. Za, tak naprawdę za ich serce, bo oni wcale tego nie musieli robić. Ale może trafiła na dobrych ludzi. I mam taką nadzieję, że wspólnie może kiedyś uda nam się zrobić znacznie więcej dla tych chorych. Bo to, że ktoś jest chory, nie oznacza, że i w dodatku ma rzadką chorobę i jest nas niedużo, nie oznacza, że nie mamy prawa żyć.